Czołem wszystkim. W późno jesienny dzionek trzeba trochę porobić w ogródku. Przyszedł czas na sadzenie czosnku i cebuli ozimnej. Będę to robił w swoim ogródku. Miałem robić na polu, ale czosnku z tego sezonu wyszło dość sporo, więc stwierdziłem, że dalej to zrobię w ogródku, bo wystarczy na nasze potrzeby tyle, ile było w zeszłym roku, więc ciuńkę może troszkę więcej posadzę, ale powinno być wystarczająco, więc na pole lepiej pozostawić na ziemniaczki, może fasolkę, której sadziłem w ogródku i było troszeczkę za mało, więc w przyszłym roku posadzę ją na polu i mam nadzieję, że obrodzi. A teraz zapraszam Was na moją relację z tego, jak sadzę cebulę i czosnek. Zapraszam do oglądania. Chodźcie ze mną. Tutaj jest miejsce pod cebulkę. W zeszłym roku rósł tutaj groszek i fasola. No i w tym roku pójdzie właśnie cebula ozima. Więc na azotu już nie muszę dawać żadnych innych nawozów, bo myślę, że ziemia jest dobra. Zaraz ją zacznę przygotowywać i będziemy sadzić. Nie wiem, czy to widać. Zobaczcie, jaka jest susza. Z zewnątrz wydaje się, że ta ziemia jest wilgotna, ale parę centymetrów pod nią, zobaczcie, to jest po prostu sucho. Niby jesień, troszkę padało, ale ta ziemia jest tak spragniona wilgoci. Mam nadzieję, że śnieżna zima będzie, bo tak to nie wiem, czy w ogóle coś z tego będzie. No jest masakra. Na południu w Dolnośląskim powodzie, a u nas na Mazurach po prostu susza jest. Jest koszmar. Jest naprawdę tak. Tak to jeszcze tutaj nie było nigdy. Jeziorko, powiem szczerze, że jezioro to mi praktycznie jeziorko, no staw to mi praktycznie wysechł. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Zobaczcie. Staw. Wody zostało tylko troszeczkę. Reszta tam się ciągnie pod te brzozy i tam nie ma wody w ogóle. W ogóle. Susza jest masakryczna. Potrzebna jest zima i to bardzo, bardzo śnieżna. Mam nadzieję, że tak się stanie. A ja co? Wracam dalej do sadzenia czosnku.
Ok, cebulkę będę sadził w trzech takich liniach w odległości około 40 cm od siebie i będę je sadził tak w jednej linii co 10-15 cm. Nie będę tego mierzył idealnie, tak na oko. Ziemia jest fajna, tylko że niestety sucha. Mam nadzieję, że przyjdzie zima, śnieżek popada, no i trochę tej wilgoci dostarczy do ziemi, bo tak to będzie ciężko. Ok, cebulki już w ziemi. Wygląda to mniej więcej tak. Za chwilę je przysypiemy ziemią. No i mam nadzieję, że natura będzie łaskawa i da dobry plon. No zobaczymy, jak to będzie. Oby było dobrze. To przysypujemy ziemią teraz.
A więc cebulka już posadzona. Mam nadzieję, że wyrośnie. Daj ziemio dobry plon. A w tych oto dwóch rządkach, w tej i w tej, będę sadził czosnek. Są to stanowiska po... To jest, tutaj był koperek, trochę sałaty. Sałata to nie wyszła masakrycznie, a tutaj były cukinie. Żeby były lepsze plony czosnku, podsypię trochę popiołem z peletu. Jest to bardzo dobry, organiczny nawóz, bogaty przede wszystkim w związki potasu i magnezu. I naprawdę bardzo fajnie się sprawdza. Nie trzeba kupować żadnych tam sztucznych nawozów. Wystarczy troszkę popiołu, czy to z kominka, czy właśnie z peletu i naprawdę fajnie wszystko wychodzi organicznie. Nie to, żebym był jakimś przeciwnikiem sztucznych nawozów. Też czasami korzystam, ale co naturalne, to naturalne i na pewno zdrowsze. Zobaczcie, te ptaki, co latają, to są bieliki.
Ciężko złapać kamerą. O, straciłem je. Już poleciały daleko. Dobra. Wracamy dalej do swoich zajęć, czyli do sadzenia czosnku. Czosnek sadzę podobnie do cebuli, mniej więcej w tych samych odstępach. Prezentuje się to mniej więcej tak, ale niestety tu kupiłem za mało czosnku i starczyło tylko na jeden rządek. Tam trzeba będzie dosadzić coś innego. O, mam nadzieję, że troszkę wilgoci złapie. No i jakiś plon z tego fajny będzie. Niech ziemia da dobry plon. Czekajcie, schowam się, bo słońce razi. O, chyba wszędzie niestety teraz będzie. O, tak jest troszkę lepiej. No więc cebulka i czosnek posadzone. Mam nadzieję, że obrodzą i będzie fajny zbiór. No, przekonamy się latem przyszłego roku. Ale żeby dobry zbiór, to musi naprawdę trochę wilgoci ziemia złapać. Bo tak to niestety nie widzę, żeby było dobrze. No, mam nadzieję, że w miarę będzie. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Czołem.